Dzień dobry, witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki w Waszym horoskopie, prognozie na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapraszam Was do wysłuchania, wcześniej oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do odwiedzania zakładki społeczność. Wszelkie informacje o najświeższych promocjach tam właśnie znajdziecie w zakładce społeczność. Obecnie również do końca stycznia obe-, są dostępne czytania roczne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, więc jeżeli ktoś jeszcze chciałby sobie takie czytanie zamówić, to zapraszam. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie pod filmem. A tymczasem przechodzimy do wodników. Wodnik <coughs> luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wodnik luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wy i wasza energetyka w lutym. Dziesiątka buław. Wasze otoczenie w lutym. Diabeł. Oj, oj, oj. Co wam będzie pomagało? Piątka mieczy. Co wam będzie przeszkadzało w lutym? Dziesiątka mieczy. Dobrze. Ym, teraz tak, jak wychodzicie z lutego, jaka energetyka? Super, dobrze, cieszę się, że tu jest sąd ostateczny. No i rada dla Was na luty, <laughs> jak to przetrwać, arcykapłan. Okej. No ciężko, ciężko tutaj dla wodników się pokazuje ten luty, ale po kolei od początku. Ja nie wiem, dlaczego wchodzicie w luty mm, z takim po prostu ogromnym przemęczeniem, jakbyście nosili jakiś ciężar na swoich barkach, na sercu, jakby coś wam nie dawało spokoju, jakbyście też mieli sytuacje takie podbramkowe, gdzie tracicie cierpliwość, jesteście wyprowadzani z równowagi. No jest to jakiś rodzaj zmęczenia, przemęczenia materiału, albo pracą jakąś, albo relacjami, które są wokół was, być może ludzie wam tak dają w kość, jakaś sytuacja, która jest napięta, no powoduje, że wy nie potraficie tutaj się zrelaksować, wyluzować, tylko jesteście właśnie w wiecznym takim napięciu, jakby chcielibyście tutaj też coś zakończyć, no bo jest to dziesiątka, więc wy chcecie zakończyć ten etap, bo jest dla was zbyt bolesny, zbyt trudny, coś po prostu jest ponad wasze siły, to przekracza wasze możliwości, jest taka wieczna jakby frustracja, mogą też być huśtawki nastrojów, że jak się już wydaje, że już się uspokoiliśmy, powoli wychodzimy na prostą, no to niestety, ale znowu następuje takie przytłoczenie, przygnębienie. Niektórzy mogą być po prostu złożeni jakąś chorobą, która zaatakowała węzły chłonne, barki, kręgosłup, jakoś tak mocno, mocno przytłoczeni, właśnie możecie leżeć gdzieś tam w łóżku, no po prostu trzeba się tu wykurować, ale może to być dla Was nie najlepszy etap. No niestety z otoczenia idzie karta diabła, więc to jest tak naprawdę to źródło mm, tych Waszych frustracji i przemęczenia, czyli ktoś tutaj mocno, mocno po prostu e, Wam w czymś przeszkadza, coś utrudnia, próbuje Wami manipulować, jest jakaś toksyczna energia, która przychodzi z zewnątrz. No mm, słuchajcie, Nie ma innej możliwości, jeżeli czujemy się drenowani z naszej energii i jakieś na przykład wampiry energetyczne czy osoby, które próbują nami manipulować, tutaj się pojawiają w otoczeniu, to nie ma innej możliwości, jak tylko po prostu odciąć się od toksycznych osób. Dlatego, że no, te osoby się nie zmienią. My często trwamy w takich różnych dziwnych mezaliansach, ponieważ nam się wydaje, że no, może ta osoba się zmieni, może on czy ona pójdzie po rozum do głowy, może jak się postawię, jak powiem, co o tym myślę, to po prostu nastąpi zmiana. Zmiana może nastąpić na chwilę, na tydzień, na miesiąc, ale zasadniczo jeżeli ktoś jest taką osobą toksyczną, manipulującą, to ta osoba albo nie przyjmie w ogóle waszych argumentów do wiadomości, albo po prostu się nie zmieni, tylko dalej będzie to robiła, dalej będzie próbowała was tu w jakiś sposób manipulować, ograniczać. Może są osoby, które mają nałogi i wy na przykład musicie mieszkać z takimi osobami, jesteście skazani na nich, powiedzmy na jakieś różnego rodzaju patologie, może ktoś jest wobec was agresywny, może ktoś was mobbinguje w pracy, bo tak jak powiedziałam, może to dotyczyć różnych środowisk. Natomiast no, jedyną tutaj formą obrony jest tak naprawdę w pierwszej kolejności uwolnienie się, odcięcie od tej osoby. Teraz tak, to co Wam będzie pomagało, to jest piątka mieczy. Piątka mieczy to jest karta taka, która mówi, że porzucamy nadzieję na to, że jesteśmy w stanie z jakąś osobą się dogadać, tak? Czyli no, ta osoba ma swoje racje, raczej nie przegadamy, to są takie osoby nieprzejednane, cokolwiek byście nie zrobili, to się nie przypodobacie. Cokolwiek byście tutaj, nawet jakbyście stanęli na rzęsach, to ta osoba albo się nie zmieni, albo nie zmieni swojego zdania na wasz temat. Dalej będzie to robić, co wam się po prostu nie podoba. Czy sytuacja, która wam się nie podoba, no nie zmieni się nagle z dnia na dzień. Piątka mieczy zazwyczaj jest kartą takiego odpuszczenia, ale to nie jest takie spokojne odpuszczenie, że odpuszczam i czuję ulgę, tylko po prostu widzę, że no nie ma w tej sytuacji potencjału, że ja tu nic nie jestem w stanie zrobić, że nie jestem w stanie tego naprawić. Tak jak mówiłam wcześniej, cokolwiek bym tutaj robił, cokolwiek starał się robić czy robiła, no to niestety cały czas wychodzi na to, że nie jest dobrze. Więc, więc tutaj myślę, że dla niektórych pomocne będzie to, że wreszcie spojrzą na tę sytuację realnie, że tu po prostu, no, choćbyście nie wiadomo co zrobili, do pewnych osób dojścia jakby nie macie, bo one tego nie zrozumieją, albo po prostu nie macie wpływu żadnego na tę sytuację. Więc czas się prawdopodobnie wycofać rzeczywiście. Natomiast będzie przeszkadzała dziesiątka mieczy, czyli to jest taki bardzo bolesny koniec, że tutaj albo trzeba będzie komuś coś no, stanowczo powiedzieć, zerwać więzy, być może jakieś rodzinne, bo tu jest karta domu, też jest pokazany ten dom właśnie, więc to może być jakaś sytuacja w domu, może wy nie chcecie tego robić do końca, ale też nie widzicie na przykład innego wyjścia, że trzeba się z kimś tam rozstać, no bo ta osoba po prostu jest niereformowalna, jak to się mówi, no nie chce się zmienić, cały czas czujecie się uciśnieni, cały czas czujecie się źle, Nawet może być taka sytuacja, że niektórzy z Was mają jakiś taki ucisk przy tej osobie. Znajdujecie się przy kimś i czujecie taki ucisk na sercu albo w gardle, że nie potraficie czegoś powiedzieć. To tutaj Wam Wasze czakry gardła i serca dają znać, że właśnie ta osoba ma taką, a nie inną ekspansywną energetykę, że Wy jesteście tutaj tłamszeni. No, będzie to przeszkadzało, ta dziesiątka mieczy, czyli być może to, że Wam będzie ciężko, że to nie jest dla Was też takie łatwe odciąć się, bo może z tymi osobami Was naprawdę łączą więzy krwi, więzy jakieś doty-, dotychczas była na przykład przyjaźń czy miłość, bo może związek tutaj trzeba zakończyć, więc no nie jest to na pewno dla Was łatwe i, i tutaj będą na przykład jakieś resentymenty wracały. Natomiast y, sytuacja się powinna zakończyć, y, bo energia wyjściowa to jest sąd ostateczny, więc powinniście się z tym ostatecznie w lutym uporać, rozstrzygnąć, załatwić tę sprawę. Myślę, że na Waszą korzyść, bo no Wy jesteście w takiej sytuacji, że tutaj można powiedzieć już gorzej być nie może, więc jedyne co Wy możecie zrobić, to po prostu się odciąć. Tutaj mogą też być sądowe jakieś sprawy, że założycie komuś jakąś sprawę. Mogą być rozwody, mogą być rozstania, mogą być odejścia z pracy, czy na przykład właśnie oskarżenie kogoś o coś, wyrwanie się. Ten sąd ostateczny no nie jest łatwy, bo to jest takie ostateczne właśnie rozliczanie się z kimś, z czymś, ale on tutaj dla Was no, przyniesie pewien rodzaj ulgi i wyzwolenia, tylko dopiero w dalszym czasie. Radą dla Was jest karta arcykapłana. Karta arcykapłana każe tutaj przede wszystkim stonować pewne emocje, być może zwrócić się do jakiegoś człowieka, który jest autorytetem, jakiegoś starszego mężczyzny, który mógłby Wam tutaj coś doradzić. Natomiast jeżeli nikogo takiego nie macie w swoim obrębie, jest to po prostu zachowanie się w sposób uczciwy. I teraz tak, my często chcemy być uczciwi wobec innych, chcemy być w porządku wobec innych ludzi i przez to też dajemy sobie wchodzić na głowę. Ja myślę, że tutaj głównie chodzi o taką uczciwość wobec siebie, żeby być wobec siebie uczciwym, czyli odpowiedzieć sobie na pytanie, czego ja tak naprawdę chcę, czy dla mnie na przykład tkwienie w tej sytuacji, czy przy tej osobie jest rzeczywiście dobre, czy to jest dobre z punktu widzenia mojej duszy. Tutaj też arcykapłan pokazuje, że przez to ma-, macie możliwość uzdrowienia swojej duszy, przez to, co się dzieje właśnie w tym miesiącu. Ja tu nawet bym powiedziała, że niektórzy to po prostu uzdrawiają karmę rodową. Te osoby, które gdzieś wywodzą się z jakichś rodzin przemocowych, patologicznych, rodzin, gdzie być może przemocy, patologii nie było, takiej pod względem na przykład alkoholu i tak dalej, ale na przykład była patologia pod względem niezrozumienia, pod względem właśnie jakiegoś takiego ustawiania życia, że dopóki mieszkasz pod moim dachem, to musisz robić to, co ja ci każę i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jakby jesteście w stanie te wszystkie powiązania przełamać i to będzie dla Was takie zbawienne. Więc tego Wam życzę, jeżeli macie faktycznie taką trudną sytuację, abyście z tego po prostu jak najlepiej w lutym powychodzili, ale wszystko na to wskazuje, że się uda. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.